Jeśli prowadzisz kampanię na Facebooku i zastanawiasz się, co możesz jeszcze zrobić, aby zwiększyć ich R O A S, czyli ich rentowność, to w dzisiejszym odcinku pokażę Ci jeden z kluczowych błędów, które zauważam przy audytowaniu kont reklamowych naszych potencjalnych klientów. Oczywiście też pokażę Ci na przykładach, jak możesz ten błąd poprawić. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Bartek Behrendt z tej strony. Jak widzisz, w całkowicie nowej odsłonie jesteśmy w nowym studiu. A jeśli chodzi o dzisiejsze wideo, to skupimy się na jednym błędzie, który popełnia bardzo dużo sklepów internetowych prowadząc płatne kampanie i generalnie wyeliminowanie tego błędu będzie skutkowało o wiele wyższym zwrotem z wydatków na reklamy w płatnych kampaniach. Zanim przejdziemy do szczegółów, chciałbym Ci dać znać, że dla osób, które oglądają ten kanał, mamy kilka wolnych slotów na bezpłatny audyt płatnych kampanii. W ramach takiego audytu przeprowadzimy analizę analityki Twojego sklepu internetowego, struktury kampanii, które prowadzisz na Twoim koncie reklamowym, kreacji reklamowych, feedu produktowego i optymalizacji ścieżki zakupowej. Jeśli to brzmi dla Ciebie interesująco, to kliknij w link w opisie i zapisz się właśnie na ten audyt. Tymczasem wróćmy do szczegółów dzisiejszego wideo. Jeśli chodzi o błędzie, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, to jest to błąd, który dotyczy braku zróżnicowania kreacji reklamowych w zależności od tego, gdzie Twój klient znajduje się w lejku marketingowym. I teraz rozrysujmy sobie nasz lejek marketingowy, więc on mniej więcej wygląda w ten sposób. Mamy tutaj górę lejka, czyli top of the funnel, czyli tutaj targetujemy sobie osoby, które jeszcze nigdy nie weszły w interakcję z Twoją marką. Następnie mamy middle of the funnel, czyli osoby, które gdzieś tam już weszły w interakcję z Twoją marką, były na przykład na profilach na Facebooku, na Instagramie, ale jeszcze nie były na Twojej stronie internetowej. I mamy dół naszego lejka, czyli BOFU, czyli osoby, które już były na Twojej stronie internetowej, może odwiedziły jakąś konkretną stronę produktową, może dodały produkt do koszyka, ale nie dokonały pierwszego zamówienia. I ten błąd, który zauważam, to jest docieranie do każdej z tych grup odbiorców jakąś jedną, dwoma prostymi kreacjami. Taki lejek jest po prostu nudny, mało wiarygodny, nie testujesz różnych formatów reklam, różnych typów kreacji, a dodatkowo po jakimś czasie prowadzenia w ten sposób lejka marketingowego doświadczasz tak zwanej fatygi reklamy, czyli po prostu klienci już są tak znudzeni tym typem kontentu, który ty pokazujesz im, że po prostu w ogóle na niego nie reagują.
Jeśli podoba Ci się to wideo i chcesz być na bieżąco z tym, co najlepiej działa w branży e-commerce, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Dzięki i wracamy do odcinka. I teraz chciałbym pokazać Ci kilka typów kreacji, które możesz wykorzystać z podziałem na różne etapy lejka sprzedażowego, które właśnie dobrze sprawdzają się dla naszych klientów. I pierwszy typ kreacji to jest wideo przed i po, które pokazuje, jak wyglądał klient przed użyciem Twojego produktu versus jak wygląda po użyciu Twojego produktu. Dlaczego to wideo dobrze działa u góry lejka sprzedażowego? Pierwsza sprawa, wzbudza ciekawość, czyli pokazując efekt przed i po, jesteśmy w stanie bardzo łatwo przyciągnąć uwagę Twoich potencjalnych klientów. Druga sprawa, buduje wiarygodność, no bo jeśli pokazujesz, że Twój produkt jest już wykorzystywany przez klientów, to po prostu jest to wiarygodne dla Twoich potencjalnych klientów. A trzecia sprawa to po prostu uniwersalność przekazu, która dobrze będzie działała na szeroką grupę odbiorców. Drugi typ kontentu, który zarówno dobrze sprawdzi się u góry lejka sprzedażowego, jak i w środku lejka sprzedażowego, to jest wideo opinia, która rozpoczyna się od poruszenia konkretnego problemu Twoich klientów. I dlaczego to działa? Pierwsza sprawa, szybko przyciąga uwagę, bo zaczynając takie wideo od rzeczywistego problemu Twoich klientów, przyciągnie ich uwagę. Druga rzecz, znowu budujemy tutaj autentyczność, pokazując opinię Twojego klienta. I trzecia rzecz, rozwiązuje potrzeby, czyli pokazuje, jak Twój produkt rozwiązuje potrzeby Twoich klientów. Trzecia kreacja, zarówno na górę lejka, jak i na środek lejka, to jest kreacja z U S P Twojego produktu, czyli cechą lub wartością Twojego produktu, który wyróżnia Twój produkt na tle konkurencji i jest na tyle mocny, że przekona Twojego potencjalnego klienta do zakupu. I teraz, dlaczego to działa? No bo przede wszystkim wzmacnia rozważenie zakupu, czyli pokazuje, dlaczego Twój produkt jest lepszy od konkurencji. Druga sprawa, ułatwia podjęcie decyzji przed zakupem, czyli odpowiada na kluczowe pytania i rozwiewa wątpliwości przed zakupem. I trzecia sprawa, przekonuje niezdecydowanych, czyli podkreśla kluczowe wartości Twoich produktów. I uwaga, zanim zrobisz tę kreację, zrób naprawdę porządny research, dlaczego Twoi klienci wybierają Twoje produkty, no bo jeśli wrzucisz tam randomowe slogany, wartości Twoich produktów, które nie będą poprzedzone żadnym researchem, to po prostu nie zadziała. No więc musisz odrobić lekcję i musisz zrobić research, dlaczego rzeczywiście Twoi klienci kupują Twoje produkty. Następnie te wartości, które oni Ci przekażą, wykorzystać w tej kreacji statycznej. Czwarta kreacja to karuzela produktowa i ta karuzela sprawdzi się w środku lejka i w dole lejka, no bo jesteśmy w stanie tą karuzelą wrócić do klientów, którzy oglądali już jakieś konkretne produkty i właśnie pokazać im te konkretne produkty. To samo z porzuconymi koszykami, czyli jeśli ktoś porzuci u Ciebie koszyk na sklepie, to jesteśmy w stanie właśnie w tej karuzeli wyświetlić produkty, które zostały porzucone w, w tym koszyku. I teraz dlaczego to działa? No pierwsza sprawa, zwiększa zaangażowanie, czyli prezentuje szeroką gamę produktów Twojego sklepu internetowego i prezentując właśnie taką szeroką gamę produktów jesteś w stanie wzbudzić ciekawość Twoich potencjalnych klientów. I druga sprawa, wzmacnia intencję zakupu, pokazując produkty, które, z którymi klient już wcześniej wszedł w interakcję. Piąta kreacja, która dobrze się sprawdzi w środku lejka, jak i na dole lejka, to jest po prostu kreacja statyczna z opinią. I tutaj plusy tej kreacji są bardzo zbliżone do kreacji wideo w formie opinii, natomiast różni ludzie różnie reagują na różne <laughs> formaty, więc dokładamy tutaj po prostu kreację statyczną z opinią, bo część osób woli oglądać filmiki, część osób woli po prostu sobie przejrzeć konkretną grafikę, więc taka kreacja będzie po prostu budowała zaufanie Twoich potencjalnych klientów. No i szósta kreacja, którą wykorzystujemy na samym dole lejka, to jest kreacja statyczna z kodem rabatowym na pierwsze zamówienie. Bardzo często jest tak, że część Twoich klientów jest nieprzekonana do złożenia pierwszego zamówienia i wystarczy ich tam troszeczkę dopchnąć do tego zakupu, żeby rzeczywiście ten zakup zostawili. Dlatego warto właśnie stworzyć sobie taką kreację statyczną, czy to z kodem procentowym, czy to z darmową dostawą na pierwsze zamówienie i właśnie pokazywać ją do klientów, którzy oglądali już konkretne strony produktowe albo dodali produkt do koszyka, ale nie złożyli pierwszego zamówienia. Mam nadzieję, że te kreacje i to, o czym dzisiaj mówiłem, będzie dla Ciebie pomocne i zaczniesz różnicować content w Twoim lejku sprzedażowym, bo tak jak wspominałem na początku tego wideo, widzę, że konta reklamowe, które różnicują ten content i właśnie w sposób zróżnicowany docierają do swoich potencjalnych klientów, odnoszą znacznie lepsze rezultaty niż konta reklamowe, które bazują na pojedynczych, statycznych kreacjach, bądź też w ogóle bazują stricte na katalogu produktowym. Natomiast jeśli chciałbyś oddelegować działania związane z prowadzeniem płatnych kampanii albo przeaudytować swoje konto reklamowe i zobaczyć, co konkretnie tam jest do poprawy, to w opisie zostawiam link, poprzez który możesz zapisać się na taki bezpłatny audyt. Tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie dzisiejszego wideo, no i do zobaczenia w kolejnym. Hej!